Wy też bądźcie gotowi, gdyż o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Wtedy Piotr zapytał: Panie, czy do nas mówisz tę przypowieść, czy też do wszystkich? Pan odpowiedział: Któż jest owym rządcą wiernym i roztropnym, którego Pan ustanowi nad swoją służbą, żeby rozdawał jej żywność we właściwym, we właściwej porze? Szczęśliwy ten sługa, którego Pan, powróciwszy, zastanie przy tej czynności. Prawdziwie powiadam wam, postawi go nad całym swoim mieniem. Lecz jeśli sługa ów powie sobie w sercu: mój Pan się ociąga z powrotem i zacznie bić sługi służące, a przy tym jeść, pić i upijać się, to nadejdzie Pan sługi w dniu, kiedy się nie spodziewa i o godzinie, której nie zna. Surowo go ukarze i wyznaczy mu miejsce z niewiernymi. Ów sługa, który poznał wolę swego Pana, a nic nie przygotował i nie uczynił zgodnie z jego wolą, otrzymał wielką chłostę. Ten zaś, który nie poznał jego woli, a uczynił coś godnego kary, otrzyma małą chłostę. Komu wiele dano, od tego wiele wymagać się będzie, a komu wiele powierzono, tym więcej od niego żądać będą. Oto słowo Pańskie. Na topie jest teraz mówić o kryzysie, o kryzysie Kościoła, o kryzysie wiary. Pisze się o tym, mówi, robi się dużo badań socjologicznych. Wczoraj spotkałem się z takim moim znajomym ze Szczecina, który pracuje na Uniwersytecie w Szczecinie i właśnie też napisał taką pracę socjologiczną o kryzysie Kościoła w Polsce, związaną i z pandemią, i z nadużyciami. I myślę, że dużo, dużo o tym myślimy, mówimy, ten kryzys nas dotyka mniej lub bardziej, osobiście, wspólnotowo. Ale zobaczmy, że tak naprawdę wiara to jest coś, to jest doświadczenie, które jest od samego początku do końca związane z kryzysem. Że wiara to jest sytuacja kryzysowa. Dzisiejsze, dzisiejsza liturgia słowa jest bardzo bogata, bardzo treściwa, ale sobie spróbowałem, spróbowałem wypisać kilka takich fragmentów, które dla mnie są jak trochę jak y, takie znaki drogowe właśnie w nazywaniu y, tej drogi wiary. Pierwsze to y, pierwsze zdanie z Księgi Mądrości, które może do nas nawet nie dotarło, bo to ten moment, kiedy się zaczyna liturgia słowa, wszyscy siadają i pierwszego zdania albo w ogóle pierwszego czytania nie słyszymy i nie dociera do nas. A pierwsze zdanie jest bardzo kluczowe tej, dla mnie w tej dzisiejszej liturgii.
Noc wyzwo- w noc wyzwolenia oznajmiono wcześniej naszym ojcom, by nabrali otuchy, wiedząc dobrze, jakim przysięgom zawierzyli. Noc wyzwolenia. Noc, która dla, dla Żydów jest, jest momentem stworzenia ich tożsamości. To jest noc paschalna, kiedy wychodzą z Egiptu. Noc, czyli taki moment, w którym bardzo łatwo o bycie zdezorientowanym, kiedy mniej widzimy, kiedy się pewnych rzeczy lękamy. Noc, która jest przełomem między tym, co już doświadczyliśmy, co znamy, co jest nam znane i tym, co przed nami. Noc przynosi odpoczynek, a jednocześnie jest takim czasem przejścia. Jest coś paradoksalnego w nocy, że daje odpoczynek, ale też jest takim momentem oczekiwania, niepewności, pewnego zdezorientowania, też pewnej destabilizacji. Jak popatrzymy na tą noc paschalną Żydów, no to to była noc pełna destabilizacji. To znaczy oni wychodzą ze swojej stabilizacji, w cudzysłowie, bo trudno, trudno niewolę nazwać stabilizacją, ale lękają się przekroczenia tej, w cudzysłowie, stabilizacji. Lękają się. Mają bardzo dużo pytań do Abrahama. Ta, cały ten, cała ta historia z wyjściem z Egiptu jest sytuacją też konfliktową między ludem Izraela, Abrahamem, Mojżeszem, tak? Więc noc jest takim momentem zdezorientowania i destabilizacji. Potem mamy list do Hebrajczyków, bardzo piękny fragment, gdzie czytamy między innymi: Abraham wyszedł, nie wiedząc, dokąd idzie. Nie wiedząc, dokąd idzie. Właśnie wiara to jest, zawierzenie jest drogą do miejsca, którego nie znamy. Czy to zawierzenie drugiemu człowiekowi, czy zawierzenie jakimś rzeczywistościom, na które się otwierają, które się przed nami odsłaniają, które są jakimś dla nas jakimś wyzwaniem, podejmowaniem nowych zadań. Wychodzimy ku czemuś, czego nie znamy. Zobaczmy, wiara rodzi się w nocy. To jest jej miejsce narodzin. Wiara rodzi się w nocy. I ona ciągle się rodzi w nocy, bo my też jako chrześcijanie jesteśmy zrodzeni przez noc. Najważniejsza dla nas noc to jest noc paschalna. Tak jak dla Żydów. Jest noc przejścia między śmiercią a życiem. Więc wiara rodzi się w nocy, a dojrzewa w drodze. Wiara dojrzewa cały czas w drodze i to w drodze, w której nie wiemy, nie wiemy, jak przyjdzie nam iść. Jak ktoś kiedyś powiedział, wiemy, dokąd idziemy, ale nie wiemy, jak przyjdzie nam iść. Nie wiemy, jak przyjdzie nam iść. To jest ta, ten moment jakiejś niepewności. I też w, Hebrajczy-, w liście do Hebrajczyków czytamy: W wierze pomarli oni wszyscy, nie osiągnąwszy tego, co im przyrzeczono, lecz patrzyli na to z daleka i witali, uznawszy siebie za obcych i gości na tej ziemi. Ci bowiem, co tak mówią, wykazują, że szukają ojczyzny. Popatrzmy na Żydów. Szli do ziemi obiecanej. Część, tak jak Mojżesz, nie dotarła do tej ziemi obiecanej. To znaczy, że, że, ich, że ich tożsamość ludu wybranego tworzyła się w drodze, w której nie osiągnęli, jakby można powiedzieć, tego materialnego celu. Ale to nie znaczy, że nie dotarli do ziemi obietnic. I oczywiście ci, którzy dotarli, bardzo mocno, szybko się utożsamili z Ziemią Świętą i o nią walczyli, i ją, ją pielęgnowali. Ale jak popatrzymy na historię Żydów, to tak naprawdę jest to historia ludu bez ziemi, który ciągle z tej ziemi jest wyganiany do Babilonu, do Mezopotamii, który potem po zniszczeniu świątyni jerozolimskiej jest na dwa tysiące lat prawie wyrzucony ze swojej ziemi. I tak naprawdę dla Izraela tą ziemią obiecaną jest Bóg. Ten, który mówi: jestem, który jestem, jestem przy tobie. To jest ta ziemia obiecana. Że ona nie jest namacalna, jej się nie da, nie da jej się właśnie w jakieś pewne ramy, w ramy włożyć. Jest pewne napięcie między wiarą a religią. Wiadomo, że wiara wyraża się przez religię, ale jest taka pokusa, żeby, żeby właśnie wiarę zredukować tylko do religii i wtedy rzeczywiście jest problem z kryzysem. Bo religia, w której wszystko jest nazwane, w której wszystko jest już poukładane, w której są czarno-białe, czarno-biały sposób zapisane wszystkie, wszystkie dogmaty, zasady, to taka religia bardzo boi się kryzysu. No bo jeżeli potraktujemy religię jako jakiś rodzaj jakiejś stabilizacji, że wszystko jest właśnie jakoś w miarę określone, to dlatego, co jest określone, każdy kryzys, każda destabilizacja, każda, każde zdezorientowanie, a także zadyszka, bo jeżeli się jest w wierze na drodze, to, to wcześniej czy później ta zadyszka nas jakoś dotyka, to dla religii jest to bardzo trudne. Jest taka pokusa, żeby zatrzymać się przy takiej religii, która chroni jakieś nasze status quo, które chroni nasz święty spokój. Natomiast liturgia, dzisiejsza słowa, Słowo Boże, Bóg zaprasza nas do wiary, która jest o wiele trudniejsza.
w, której, w którą kryzys będzie wpisany nieustannie. I ten kryzys nasz osobisty, ten kryzys, który jest, jest, jest nie, nieodzowny dla rozwoju pojedynczej wiary, ale także te kryzysy, które dzieją się przez jakieś trudne momenty, momenty historii Kościoła. Czytam teraz książkę Halika, najnowszą, księdza Halika, czeskiego księdza, Popołudnie chrześcijaństwa. I właśnie tematem jego książki jest obecny kryzys Kościoła. I on pisze między innymi tak. Obecny kryzys traktuje jako skrzyżowanie, które pozwala przejść do nowej, popołudniowej epoki w historii chrześcijaństwa. Narażony na wstrząsy, może także dzięki bolesnym doświadczeniom, jak ranny lekarz, rozwinąć terapeutyczny potencjał wiary. Zraniony lekarz, także Kościół jako zraniony lekarz, już nie, nie tylko Kościół, który idzie do poranionych przez grzech i przez jakieś sytuacje egzystencjalne, ale który sam jest zraniony, ale który także ma w sobie terapeutyczny potencjał wiary. Ale właśnie ten terapeutyczny wymiar wiary to jest właśnie to wszystko, co jest wpisane w wiarę. To znaczy, że ona rodzi się w nocy, że jest w niej zapisany jakiś moment destabilizacji, zdezorientowania, że ona wydarza się w drodze. Dlatego też mamy dzisiaj, dzisiejszej Ewangelii też moment kryzysowy. Nie bój się, mała trzódko. Tak nas nazywa Chrystus. Mała trzódka to jest sytuacja też kryzysowa, bo ona nie daje takiego poczucia masowego bezpieczeństwa. I inne zdanie z Ewangelii. Niech będą przepasane biodra wasze i zapalone pochodnie. I chociaż jesteśmy, rozbijamy tutaj swoje namioty na ziemi, to jednak jesteśmy pielgrzymami z daleka od domu. I chociaż jesteśmy u siebie, ale nasza mentalność ma być taka, że mamy mieć przepasane biodra i zapalone pochodnie. To znaczy, że nawet będąc tu bardzo mocno zakorzenionym w swoje życie, bo nie da się żyć bez zakorzenienia, ale jednocześnie musi być w tym taki element wyjścia, tak? Wyjścia wiemy, że gdzie, gdy się gdzieś szykujemy, to też jest jakaś sytuacja kryzysowa, jakieś wyjazdy, jakieś przenosiny, jakieś momenty, no, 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 no takiego, że jesteśmy między czymś a czymś, właśnie, że mamy przepasane biodra, zapalone pochodnie, że, że jest ten u nas moment takiej uważności na, na to, ku czemu wychodzimy, z czym mamy się skonfrontować, z czymś mamy, mamy się spotkać. I ta cała też, ten cały obraz Chrystusa dzisiaj o tym Panu i, i o tych sługach, ona jest taka bardzo, bardzo obrazowa i, i może nas jakby może nas po, poprowadzić do takiej najbardziej prostej interpretacji, że chodzi o to, że uważaj, nie gromadź sobie tutaj skarbów, tak? Bo to wszystko jest przelotne. Bardzo dobrze to doświadczyłem w ostatnich dniach. Kiedyś niedawno opowiadałem, przypominając swoją historię z Santiago de Compostela, jak zgubiłem portfel, ale się znalazł. Tym razem okradziono mnie z portfela w piątek. Więc rzeczywiście jakby na, naprawdę to, co mamy, to, to mamy jest bardzo mocno w cudzysłowie. Ale sobie pomyślałem, że ta, ten obraz tej dzisiejszej Ewangelii to nie dotyczy, nie dotyczy tej, tego posiadania jakichś, jakichś bogactw, jakichś skarbów, jak, nie dotyczy, nie dotyczy rzeczy zewnętrznych, tylko bardziej dotyczy naszej tożsamości, to znaczy właśnie wiary, tak? To znaczy, że, że, że pamiętaj, że, że, że wiara jest drogą, że nie możesz tego zatrzymać. Jeżeli będziesz próbował zatrzymać wiarę, traktował jako coś, co można tak zatrzymać i, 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 i zabezpieczyć o własnych siłach, to, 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 to nie przetrzymasz kryzysu. Jeżeli zaczniesz wiarę traktować właśnie jako religię, w sensie takim, że będę miał taką pokusę, żeby wszystko właśnie zatrzymać, zatrzymać w takiej zewnętrznej formie. To jest też pokusa taka społeczna, która dotykała i Żydów, kiedy Bóg zapraszał ich do obietnicy, którą jest On sam, a w różnych momentach historii byli skupieni na budowaniu tu i teraz i to wywoływało w nich zrozumiałe kryzysy. To także dotyczyło pierwszych chrześcijan. Pamiętamy dyskusji między Piotrem a Pawłem. I Piotr miał też taką pokusę, pokusę, żeby, która mogłaby się skończyć tym, że chrześcijaństwo byłoby tylko jakąś taką sektą żydowską. Gdzie, gdzie Piotr miał ten lęk, żeby przekroczyć te pewne zewnętrzne formy, formy religijne. I musiał odważyć się dzięki Pawłowi. I także to jest pokusa chrześcijaństwa później, zwłaszcza po edykcie mediolańskim, kiedy od tego momentu, kiedy chrześcijaństwo zostało uznane i kiedy też stało się potem przewodnią religią w Cesarstwie Rzymskim, to była taka pokusa, żeby to chrześcijaństwo stało się tym, czym wcześniej była religia dla Cesarstwa Rzymskiego. Czyli tak naprawdę, że to wszystko było związane z władzą i było związane z takim bezpieczeństwem. Kto wyznaje nasze boski, bos, bożki rzymskie, no to jest z nami, jest nasz, jest swój. To daje nam poczucie stabilizacji. Nie ma nic poza Cesarstwem Rzymskim, to jest najlepsza cywilizacja. Właśnie ta religia nas chroni w tym. Jeżeli ktoś tej religii, tej religii nie przestrzega, to jest wrogiem.
I myślę, że w nas, chrześcijanach, dokładnie jest też taka pokusa, żeby z, z wiary uczynić taką religię, gdzie te zewnętrzne rzeczy będą tymi naszymi bożkami. Jeżeli będzie ktoś będzie przychodził i mówił, ale nie, można iść dalej, to będzie oskarżony o wywoływanie kryzysu, kryzysu wiary, chrześcijaństwa, jeszcze jak to jest połączone z jakimiś elementami właśnie takimi narodowymi, to jeszcze, jeszcze tym bardziej. Tymczasem wiara rodzi się w nocy. Jest dzieckiem nocy i dojrzewa w drodze. A tych doświadczeń i nocy, i drogi, na której jesteśmy, nie da się jakby, nie da się ani zaszufladkować, ani nie da się też jakby własnymi siłami zatrzymać, ochronić. To jest coś większego od nas. I noc, i droga. To jest coś więcej od tego, kim jesteśmy tutaj na ziemi. Dlatego też jesteśmy zaproszeni do, do wiary, która oznacza zawierzenie, ufność. To znaczy, że ta noc to jest noc Chrystusa. To nie jest noc bezosobowa, to jest noc Chrystusa. I droga też nie jest bezosobowa, bo On o sobie powiedział, ja jestem drogą. To znaczy, że jest pewien lęk w wierze rozumianej jako coś, co rodzi się w nocy i wydarza się na drodze, ale jednocześnie to jest coś bardzo oso- oso- osobowego, związanego z bliskością i z obecnością tego, który zrodził się z nocy i który jest drogą do Ojca.